Zastanawiam się, co siedzi w głowie wojownika, który wraca po niepowodzeniu, bo jak spojrzeć w tę kartę, to parę takich osób by się tutaj znalazło, które wracają, żeby coś komuś albo sobie udowodnić.
Wracam, żeby udowodnić sobie i to jest głównie, robię to dla siebie i też chcę udowodnić yy, wszystkim, co, co we mnie wątpili, że jestem warty tego wszystkiego, tej całej pracy i każdemu się zdarza gdzieś krok w tył, poty-, jakaś tam potyczka, a, a jutro pokazuję, że to był jakiś wypadek przy, przy pracy i, i będę robić swoją robotę.
Trudno to było przetrawić? Trudno było przetrawić ten, tę, tę, tę przegraną z Tomkiem Romanowskim?
No tak, no czułem się fizycznie, technicznie gdzieś, wiadomo, <laughs> zrobiłem jakąś szermierkę, szachowanie się bokserską, gdzie, gdzie w ogóle to nie w moim stylu i gdzieś tam mi gdzieś nie zatrybiło, wyciągnąłem lekcję i no tylko mogę być teraz mocniejszy przez to, bo gdzieś tam nauka i yy, przez, przez błędy i wyciągłem wnioski i wracam w starym stylu, czyli zapasy i, i zgniatanie.
Będzie problem miał rywal, jak to mówią w klubie. Problem, tak?
Będzie problem. <laughs> Będzie duży problem.
A jakie to masz doświadczenie, troszkę będzie przewrotne to pytanie, jakie to masz doświadczenie w walkach na świeżym powietrzu? Bo biorąc pod uwagę background twojego rywala, to on na świeżym powietrzu chyba dosyć często walczył. <laughs>
Doświadczenie jakiegoś z dzieciństwa może mam gdzieś jakieś bardziej, ale też miałem, mieliśmy jakieś turnieje zapaśnicze w lesie, na świeżym powietrzu, czy, czy gdzieś właśnie takich też podobnych. Yy, czyli fajnie, się cieszę i, i wiem, widziałem, widziałem salę, czyli ring fajnie umieszczony, fa-, fajnie to będzie wyglądało jutro i już jak najbardziej jestem za, że i jak to <laughs> będzie mi się na pewno podobało.
Michał, co wiesz o swoim przeciwniku i gdzie upatrujesz takich największych zagrożeń?
Yy, no to no ma warunki, jest, ma, ma, ma troszkę, yy, jest trochę wyższy, ma, ma, widziałem na ważeniu, że ma trochę chyba zasięg może rąk ten, ale, ale uważam, że to nie, nie ma jakichś tam znaczeń. No, bije proste kombinacje. Yy, no wiadomo, mankut to trzeba <laughs> uważać na, na tą tylną lewą rękę i, i kopnięcia, które zazwyczaj wszyscy mankuci używają. Yy, to, że ma fajny rekord, to też nie znaczy, że, że jest yy, dobrym zawodnikiem, tym bardziej to mnie jeszcze więcej motywuje, yy, że się bije z takim zawodnikiem. Yy, I I jego, jakoś, jakieś jego dobre strony. No jest wytrwały. Ma, ma gdzieś tam twardą głowę, ale no, no, no jutro będzie jego, jego głowę sprawdzian i, i jaki będzie wytrwały.
Wiesz, że z tego typu zawodnikami, nie wiem, chyba Adrian Błeszyński to będzie dobry przykład. To mówiąc kolokwialnie, trzeba do spodu, bo to są tacy wojownicy, którzy naprawdę się nie poddają i to nie jest taki wyświechtany slogan, ale naprawdę ktoś, kto, kto bawi się w takie rzeczy, jak on się bawi, to naprawdę z jego trzeba złamać. Zgadzasz się z taką opinią?
I tak uważam, <laughs> tak jest. No trzeba łamać, ja tym bardziej jak ja, ja to robię już od dziecka, no to, no to wykonam jutro swoją pracę i, i, tak, i tak będę robił cały czas. Nie będę szermierkował się boksersko pod jego grę, yy, gdzie się dobrze czuję w, gdzieś w stójce, tylko wracam do gry już na pełnych obrotach.
Ciekawa rozgrywka tutaj w, w kategorii półśredniej. Tomek Romanowski, Andrzej Grzebyk. Kto twoim zdaniem jest faworytem tego pojedynku i dlaczego?
Mm, no uważam, że chyba, chyba Andrzej. Yy, widziałem, rozmawiałem z nim, świetnie się czuję, ma, ma energię, yy, wagę dobrze zrobił, to też dużo świadczy. Yy, no, no Roman troszkę miał, yy, no troszkę był przygaszony na ważeniu, taki trochę gdzieś już mu gdzieś nie, nie, nie wyszło. Yy, już na początku to też gdzieś ma duży wpływ yy, na dalsze losy, na, na, na jutro, że już jest jakaś przeszkoda, którą mnie nie osiągnął, to dużo, dużo to wpływa, ale yy, jest wiadomo za, za, za Grzebykiem, bo to Arnox zawsze, zawsze <laughs> wygrywa.